No, dzień dobry ogółem wszystkim. I chciałem właśnie... O, a tu Krzysztof jest. O, a tu właśnie chcę pokazać święta właśnie. O, śledzik, chlebek Boży, a to święconka, o, rybka, o, biała kiełbasa. Ale powinieneś ty w normalny, a nie metalowy. To nie jest stajnia. No to właśnie barszcz. Właśnie pierwsze trzeba
Zaraz nałożę.
Co? Bigos. No spożywaj. Ja kawałek jajka świętego zjadłem.
Nie, nie jadłeś.
A co?
A.
Właśnie.
Tak świętujemy. A te śledzie to ta, co Monika przywiozła?
Mhm.
To było trzeba z cebulą tamte.
Z cebulą, z cebulą. I ja razem wymieszałem.
No i właśnie. Tak. A Meksykano gada nie wiadomo jakie rzeczy, że u nas, bo widzieliśmy właśnie. Ciekawe, jak on te święta spędza. On chyba świąt, on sam powiedział, on zawsze wcześniej przychodził, też cały stół był wszystkiego i zawsze jadł. Ale on tak się zachował, jak się zachował, po prostu jego nie ma i jego nie będzie. I już na ten temat mogę powiedzieć. A nie, że my jesteśmy pasożyci, że usłyszał, że telewizor, a ja po prostu nie będę na ten temat się wypowiadał. Ja po prostu mu nie wysłałem dwóch monitorów i innych rzeczy. Ja nie wypowiadam, co on dostaje. Jakieś paczki z bluzą, jakieś nie wiadomo o spodnie, nie spodnie. Ja tego nie wymieniam. To jak ty będziesz tak wymieniał, co ty dostajesz, że mówi, że o, jego nie interesuje, że mnie, majora, nie interesują te pieniądze, to ty powinieneś dla mnie oddać, a nie po prostu jak tamte raz 200 zł i 700 oddałeś. O, przepraszam, odbiło mi się. To po prostu powinieneś, o, Zawołać mnie, o, masz, chciałem z tobą porozmawiać i po prostu chciałem, nie mam tyle pieniędzy ogółem, jak to się mówi, ale masz, czy masz 100 zł na razie i jak ja będę nagrywał, to po prostu co jakiś czas będę przychodził do ciebie, a jak nie, to będziemy się spotykać, czy ja mam wyłączony telefon, ty niby do mnie dzwonisz, ja miałem wczoraj, no to było, że niby nie możesz się do mnie zadzwonić, jak ty numeru, jak ty non stop numery zmieniasz, to se zmieniaj, mi po prostu sobie sam tam siedź do nas. O, i pozdrawiam właśnie Łomżę całą, tych właśnie tą młodzież, co właśnie wczoraj u nas byli, zawitali i zdjęcia porobili, porozmawiali, posiedzieli i studenci właśnie w tym roku studia kończą. O, i dobrym samochodem przyjechali sobie Audi A4.
A6.
A4 on mówił tutaj.
A4.
No i porozmawialiśmy o wysocy studenci. No i nie ma takiego czegoś, że po prostu z nami ludzie nie chcą rozmawiać. I nie wiadomo, i bo nieraz